Jest to nowy warsztat. Możesz ruszyć z miejsca z moim wsparciem, przestać się siłować z życiem i odzyskać energię. Więc jeśli masz wrażenie, że kręcisz się w kółko, że czujesz, że wisi nad tobą niewidzialna blokada, której logicznie nie potrafisz przeskoczyć, to dołącz do moich cyklicznych warsztatów. To są spotkania co miesiąc. Stworzyłam je specjalnie dla Ciebie, abyś wreszcie ruszyła z miejsca, nie siłą woli, ale poprzez głęboką pracę u źródła. Co zyskasz, biorąc udział w takich moich warsztatach? Na pewno zrozumienie. Zobaczysz, co naprawdę kryje się pod powierzchnią Twojej blokady, Twojego utknięcia. Realne przesunięcie. Poczujesz odczuwalną zmianę w energii i ulgę, która pojawia się, gdy uwalniasz stary ciężar. Jasność i impuls. Zyskasz klarowność i wewnętrzną siłę, by zrobić kolejny krok, konkretny krok w swoim życiu. Lekkość. Doświadczysz, że transformacja nie musi być walką. Może przechodzić z łagodnością i spokojem. I teraz bądźmy szczere. Ja nie obiecuję Ci, że podczas jednego spotkania, w dodatku grupowego, magicznie uzdrowisz całe swoje życie. Ale obiecuję Ci jednak coś bardzo konkretnego. Zrobisz milowy krok w stronę rozwiązania swojego problemu. Zintegrujesz kluczowy aspekt swojej blokady i poczujesz ulgę i odzyskasz siły, które do tej pory kierowałaś w walkę z samą sobą czy w prokrastynację. I co teraz będziemy robić? Podczas spotkania zajmiemy się tym, co aktualnie jest dla Ciebie największym wyzwaniem. Niezależnie od tego, czy Twój problem dotyczy poczucia własnej wartości, gdy czujesz, że nie jesteś wystarczająca i Twój wewnętrzny krytyk często blokuje właśnie Twoje działania, czy może to dotyczyć relacji i związków, gdy powtarzasz te same bolesne schematy, bądź masz jakieś żale, urazy do bliskich Ci osób i trudno Ci jest z tym żyć. Mogą do, też dotyczyć blokad finansowych, gdy pieniądze przychodzą z trudem lub szybko znikają. Tutaj te wzorce są bardzo różne. Możesz na przykład przyciągać pieniądze, ale nie, nie moż, może masz blokadę, żeby je utrzymać, albo je roztrwaniasz, albo mm, jesteś w braku, w obfitości, tak na zmianę. To bardzo różne mogą być schematy. Może też dotyczyć obszar pracy po prostu ciężaru przeszłości, gdy stare emocje nie pozwalają ci iść do przodu, czy jakieś lęki, tak?
I teraz jak będziemy pracować? Pracujemy metodą sanomentologii. To precyzyjna i delikatna praca z podświadomością. Zamiast latami analizować problem i rozdrapywać rany, docieramy do jego korzenia, by go przemienić. I ty sama to będziesz robić podczas tych warsztatów z moim prowadzeniem. I podczas warsztatów rozwijasz swoją wyobraźnię, intuicję i czucie ciała, a ja prowadzę ciebie głosem. Sanomentologia to jest siostrą hipnozy. Jest jednak trochę inna i wartość grupowych procesów tą metodą udokumentowała Biblioteka Sanomentologii. Ja już prowadziłam procesy grupowe tą metodą, możesz sobie podejrzeć tę sesję. Natomiast ten warsztat jest inny. Jak ktoś uczestniczył w klubie Sanomagia, to tutaj jest trochę inaczej. Eee, tu będzie bardziej nastawienie na to, że ustalamy intencje na początku każdej sesji, każdy uczestnik się wypowiada, tak, żeby wyklarował nam się jakiś wspólny mianownik i ja dobieram odpowiedni proces, odpowiednią sesję, a mam w swoim pakiecie tych sesji około stu różnych, więc dopiero wtedy mogę dobrać, jak posłucham, z czym przychodzicie i robimy procesy. Koniec możemy sobie oczywiście omówić wizję, symbole, odczucia i tak dalej. To, to jest bardzo wartościowe i odkrywcze dla każdego z uczestników. Tak mówi moje doświadczenie. I teraz jakie są efekty? Zmiany w postrzeganiu siebie, większa pewność siebie i spokój, który zostaje z Tobą na długo po spotkaniu. Opinię uczestniczek możesz sobie przeczytać. I jedna z nich pisze: sanomentologia jest najskuteczniejszym narzędziem do przemiany. Skutecznie zmieniają się odczucia do, co do samej siebie. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, robię praktycznie bez zastanowienia. Dostaję mnóstwo komplementów, że jestem odważna, idę prosto do celu. W tej metodzie zaskoczyło mnie to, że jest to dość przyjemny proces, a zmiany można obserwować natychmiast. Właśnie to ją wyróżnia, że działa szybko i nie jest jakaś bardzo obciążająca. Gdy podświadomie uda nam się rozwiązać problem, to samo zacznie się dziać w naszym życiu. Tak, rozwiązanie jakiegoś, jakiejś blokady, konfliktów podświadomości od razu realnie wpływa na, na Twoje życie w tu i teraz.
I kim jestem? Jestem certyfikowanym sanomentologiem, jednym z kilku w Polsce, którzy ukończyli wszystkie poziomy zaawansowania tej metody. I w swojej pracy bazuję nie tylko na niej, bo mam warsztat jeszcze z innych metod, więc dzięki temu czasem mogę wpleść jakieś inne narzędzia, jeśli poczuję, że, że to będzie potrzebne komuś. Więc pracuję indywidualnie z moimi podopiecznymi kilka lat. Grupowe procesy też prowadziłam w klubie Sanomagia, więc zapraszam Cię teraz do warsztatu Rusz z miejsca. Ja sama często bywam w takich utknięciach, że nie mogę czegoś przejść i czasem taki właśnie jeden mały warsztat, jedno spotkanie e, dawało mi e, tą odwagę czy nową perspektywę, żeby wyjść z tego utknięcia, tak? Od razu się otwierały nowe możliwości. I właśnie dlatego jest ten warsztat, bo jeśli ty jesteś w utknięciu, to nie widzisz tych perspektyw, nie widzisz rozwiązań, nie widzisz możliwości. I czasem taka jedna sesja pomoże ci je zobaczyć, pomoże ci uświadomić sobie coś, zrozumieć, tak? Więc bardzo serdecznie zapraszam, trwają zapisy. To Twoja szansa, by przestać stać w miejscu i zacząć działać z nową energią i z nową świadomością. Pierwszy warsztat jest osiemnastego lutego i w środę i każde kolejne są w trzecią środę miesiąca. Czyli warsztat jest cykliczny w każdą trzecią środę miesiąca w godzinach osiemnasta trzydzieści do dwudziesta trzydzieści odbywa się na platformie Meet Google. Wszystkie informacje znajdziesz w linku pod tym nagraniem. E, więc bardzo serdecznie Ciebie zapraszam. E, możesz przyjść na pierwsze, na jedno spotkanie, możesz odbyć kilka. Ja rekomenduję, żeby zostać przynajmniej na trzech, dlatego że moje doświadczenie mówi, że na pierwszym spotkaniu, szczególnie jeśli się nie znamy, jeśli nie znasz grupy, nie znasz mnie, to Twoja podświadomość niekoniecznie od razu się otworzy i zacznie Ci pokazywać to, co ważne. Czasem potrzeba troszkę dłużej, tak? Więc zachęcam do przyjścia osiemnastego lutego. Bardzo serdecznie zapraszam. Podlinkuję też Bibliotekę Sanomentologii, żeby sobie zobaczyć, jakie tam były tematy. Tutaj będziemy pracować trochę inaczej, ale bardzo Tu będzie bardziej dynamicznie, czy ja nie będę tak planować z góry jakiegoś tematu, tylko ten temat, ten zakres intencji będzie e, po prostu się wyklaruje na każdej sesji, tak? Więc Ty przychodzisz z tym, co jest w Tobie żywe, co Cię poruszyło, co Ci ciąży. Opowiesz kilka zdań o tym i dalej już robimy procesy, oczywiście w bezpiecznej przestrzeni czystego światła. Także bardzo serdecznie zapraszam.